Dzień dobry Państwu. Muzeum Narodowe w Warszawie jeszcze przez moment pozostaje nieczynne dla zwiedzających, ale nie oznacza to, że rezygnujemy z naszego cyklu muzealnych spotkań czwartkowych. Dzisiaj w nowej formule, w formule rozmowy będę miał przyjemność gościć Grzegorza Łada-Bartoszewicza. Dzień dobry, Grzegorzu.
Dzień dobry, witam wszystkich.
A porozmawiamy o fenomenie artystycznej rodziny Kossaków, między innymi dlatego, że Grzegorz jest historykiem sztuki, architektem krajobrazu, kolekcjonerem, ale także był przyjacielem świętej pamięci pani Teresy Kossak, więc ma informacje, można powiedzieć, z absolutnie pierwszej ręki. Skoro już mamy rozmawiać o całej rodzinie, no to może rozpocznijmy od tego, z jakich indywiduów artystycznych ta malarska dynastia się składała.
No, powinniśmy zacząć od tego pierwszego z malarzy, czyli od Juliusza Kossaka. Następnie mamy Wojciecha, Jerzego, Karola Kossaka, a na końcu możemy delikatnie też wspomnieć o córce Karola Kossaka, pani Teresie, która miała wykształcenie plastyka. Co prawda nie zmierzyła się z nazwiskiem Kossak jako artysta malarz, ale była animatorem w studiach filmowych i między innymi Pyza na polskich drogach, którą oglądaliśmy w bajkach, była jej animacją.
Czyli ród Kossaków to nie tylko te wielkie batalistyczne sceny, ale także pomoc przy animacji takich bajkowych hitów jak Kot Filemon. No bo też chyba nie pani Teresa była pierwszą, która podejmowała różne zlecenia, niekoniecznie te stricte malarskie. Czy tak było też w przypadku innych członków tej rodziny?
Tak, a, absolutnie. W wypadku właśnie Juliusza Kossaka, który był już naprawdę znanym artystą, który żył dość dobrze z własnej twórczości, podejmował też takie zadania jak ilustracje do gazet, czy też Karol Kossak, który wykonywał ilustracje przed wojną do, do bajek dla dzieci, czy też projektował pocztówki lub ilustracje do Gazety Łowieckiej, więc jakby to świadczy też o pewnej skromności artystów, którzy osiągają pewien sukces w swoim zawodzie i mogliby się nie pochylać nad takimi małymi pracami jak właśnie ilustracja do gazety czy projekt pocztówki, a jednak podejmowali takie wyzwania.
No właśnie, powiedziałeś o wielkim sukcesie Kossaków, no to aż prosi się, żeby zapytać, co stało za tym sukcesem? Co zadecydowało o tym, że ta rodzina stała się tak bardzo popularną rodziną malarską?
No, wydaje mi się, że poza oczywiście talentem i warsztatem, no, podejmowane tematy, czyli to, co kochają Polacy najbardziej, czyli konie, sceny batalistyczne z historii e, kraju, dwory, przejażdżki powozami, no i oczywiście ułan w okienku.
No to zupełnie nieśmiertelny motyw, który jeszcze w wieku dwudziestym będzie święcił triumfy, ale to nie tylko te bardzo poważne czy wzniosłe tematy historyczne, bo przecież Kossakowie to także wspaniałe poczucie humoru.
Absolutnie tak i wydaje mi się, że e, powinniśmy zacząć może właśnie przewrotnie od jakiejś pracy satyrycznej.
Tak, i tutaj myślę, że dobrym początkiem jest praca Juliusza, która została zakupiona do kolekcji Muzeum Narodowego w dwa tysiące piętnastym roku. To praca pokazująca orkiestrę artystów. Praca, która w sposób bardzo dowcipny i satyryczny portretuje ówczesne środowisko artystyczne. Tutaj moją ulubioną postacią z tego rysunku jest grający na wiolonczeli Henryk Rodakowski. Myślę, że zgodzisz się ze mną, Grzegorzu, że to bardzo piękny portret Rodakowskiego.
Absolutnie tak. W ogóle cała, cały, cały ten rysunek satyryczny jest bardzo, e, poza tym, że jest zabawny, to bardzo dobry, e, przedstawiający w satyryczny sposób wielu artystów ówczesnego e, świata, nie tylko polskich, bo są i połączenie też e, ludzi pędzla, ludzi e, pióra, jak i e, batuty, dźwięku.
<laughs> No tak, bo pojawia się Apolinary Kątski, wspaniały muzyk warszawski, pojawia się i Cyprian Kamil Norwid, więc można powiedzieć cały panteon ówczesnej sztuki. Rysunek wykonany jest piórkiem. Państwo mogą zobaczyć teraz reprodukcję tego rysunku. Czy piórko jest charakterystycznym narzędziem, charakterystyczną techniką dla Kossaków?
Wydaje mi się, że nie, aczkolwiek jeśli byśmy wrócili do Karola Kossaka, to tak, Karol Kossak bardzo często wykonywał swoje prace, poza akwarelowymi oczywiście pracami, których jest najmniej, bo się nie zachowały, wykonał swoje prace za pomocą piórka albo ołówka.
No właśnie, bo tutaj jeszcze moglibyśmy powiedzieć o tym, że jednak mimo tego, że tematycznie pewne predylekcje będą wspólne dla wszystkich Kossaków, to jednak ten język plastyczny na przestrzeni lat, które dzielą te cztery pokolenia artystów, będzie już zdecydowanie, zdecydowanie różny. Czym będą się różniły te prace?
No, przede wszystkim ręką twórcy. No, jak gdyby mamy do czynienia z czterema oddzielnymi ludźmi o tym samym nazwisku, ale jednak jest to inny sposób malowania, inny sposób wchodzenia, inna kreska, więc tak jak charakterystyczne dla mnie są rysunki Karola Kossaka, tak samo charakterystyczny jest Jerzy Kossak, czy też Juliusz albo Wojciech. Chociaż wydaje mi się, że Wojciech jednak przy tym wszystkim gdzieś jest najmniej charakterystyczny, trochę bardziej zbliżony do twórczości swojego ojca.
No właśnie, to może dwa słowa o tym wielkim powodzeniu, tym powodzeniu także rynkowym prac Wojciecha Kossaka, bo to bardzo ciekawy temat przecież. Możemy na ten temat chwilkę?
Tak, absolutnie. To oczywiście jest temat dla biografów, natomiast no, jak wiemy, Wojciech Kossak w zasadzie stworzył małą manufakturę swoich prac, gdzie w jego pracowni pracowali inni jakby asystenci, którzy malowali za niego te obrazy, on albo je wykańczał, albo tylko i wyłącznie sygnował własnym nazwiskiem, co też wpływa na jakość i cenę niektórych obrazów.
No a skoro już mówimy o tej zmianie jakości i, i, i co za tym idzie także zmianie ceny, no to czy to nie jest jakaś rysa na tym wizerunku artystycznej dynastii Kossaków?
Nie wiem, czy możemy nazwać to jakąś rysą. No, był to biznes najzwyczajniej w świecie, aczkolwiek no, jakoś tam rzutuje. Natomiast myślę, że w ogólnej świadomości e, Polaków nazwisko Kossak jest silną marką, e, z którą kojarzy się dobra jakość, piękne obrazy i oczywiście prestiż i, i wysoka cena, co nie do końca jest prawdą oczywiście.
No właśnie, no bo ten mit rodziny Kossaków chyba troszeczkę też ewoluuje na przestrzeni lat. Myślę, że jeszcze parę dekad temu posiadanie w domu Kossaka było dla wielu panów domu czy pań domu niemalże punktem honoru. Dzisiaj już chyba nie mamy aż tak bardzo emocjonalnego stosunku do tej sztuki.
Chyba bym się z tym, z tą tezą nie zgodził, jednak w świadomości nazwisko Kossak nadal jest tą silną marką. Natomiast myślę, że mamy inne tendencje. Przede wszystkim mało kto zbiera teraz sztukę, od tego trzeba zacząć, więc sztuka nie jest ważnym elementem w życiu przeciętnego człowieka. Jeśli już ktoś chce podkreślić, dawniej kupowało się obrazy właśnie dla podkreślenia statusu majątkowego, no dziś podkreśla się to zupełnie czym innym, dobrą marką samochodu, drogiego samochodu, czy, czy też, no niestety, telewizora.
No, akurat to, że ludzie mają dostęp do mediów w przypadku naszej dzisiejszej rozmowy jest wielkim plusem i z tego się możemy cieszyć, że możemy w ten sposób się spotkać, zanim nastąpi to z powrotem w Muzeum Narodowym. Wracając do Kossaków, ja chciałbym jeszcze poruszyć jeden wątek, ponieważ przede wszystkim mówi się o tych scenach batalistycznych, o tych wielkich bitwach, czy to historycznych, czy to już tych współczesnych danemu artyście, tak jak obrońcy Lwowa u Wojciecha Kossaka, no ale wreszcie także inne takie pomniejsze tematy, nie będące ani tymi humorystycznymi, ani batalistycznymi, takie jak na przykład portrety albo polowania, bo takich też mamy stosunkowo dużo, prawda?
Tak, absolutnie. No, na szczęście Kossakowie nie malowali tylko scen historycznych, nie, więc, więc poruszali też e, taki temat, zresztą na którym się dobrze zarabiało, czyli portret, e, czy też sceny z życia. No, jeśli chodzi o Juliusza, no to bardzo piękny portret Aleksandra Fredy. Można by wspomnieć o przyjaźni Rodakowskiego z Juliuszem i jest jeden z Muzeum Narodowym wisi e, sportretowany, że tak powiem, sportretowana pracownia e, Henryka Rodakowskiego.
No, Juliusz Kossak w wielu pracowniach bywał, zresztą miał przyjemność znać bardzo licznych artystów tamtego czasu, także tych tuzów sztuki francuskiej. Czy to jakoś wpłynęło na jego własną twórczość?
Wiesz co, wydaje mi się, że zawsze ma jakiś to wpływ. Nie jestem specjalistą od, od malarstwa Kossaka, więc też nie chciałbym tutaj wydawać wyroku i przedstawiać swoich tez. Na pewno Kossakowie mieli ogromny wpływ na, na, na sztukę innych artystów, między innymi na przykład Józef Brandt był pod dużym wpływem Juliu, Juliusza Kossaka.
Oprócz tych wielkich tematów czy zleceń portretowych, artyści wykonywali także różne pomniejsze prace już na użytek swojego domu. I z tego, co wiem, w twojej kolekcji kilka takich prac bardzo uroczych się zachowało.
Tak, no, ja mam przede wszystkim pisanki wykonane przez Kossaka. Mam też bombki, bardzo piękne bombki z papieru, które są malowane i nie przedstawiają koni.
No właśnie, aż korciło mnie, żeby o to zapytać, czy na bombce też może być koń? No skoro, a co w takim razie jest, jeśli nie koń?
Zapewne może być koń na bombce, ale na moich bombkach, które ja posiadam, jest, zresztą moją ulubioną bombką jest przedstawiająca diabła Borutę.
Jest też Twardowski na Księżycu. Oczywiście nieodzowny temat u Karola Kossaka, czyli Huculszczyzna, czyli górale huculscy. Mam też przepięknie wykonaną właśnie szopkę z papieru, która szopa jest w stylu huculskiej, takiej stajenki właśnie. Więc, więc jakby pojawiają się postacie z bajek legend albo z właśnie z Huculszczyzny.
No i tutaj ten wątek bajek i legend u Karola Kossaka jest bardzo charakterystyczny, prawda? On wielokrotnie będzie wracał do jakichś swoich fantastycznych wyobrażeń zaludnionych takimi bardzo, bardzo bajkowymi stworami.
Tak, pozostało po nim masę szkiców, rysunków właśnie dotyczących jakichś fantastycznych stworów, dziwnych zwierząt, psów, rysowanych w sposób satyryczny, na przykład jamnik, który jest częścią wałka do rozrabiania ciasta, czy też ja tutaj mam rysunek taki, o, tu będzie widać, tu będzie diabeł, baba, proszę bardzo. A. Więc
No i tych diabłów będzie w jego twórczości sporo.
tak, to jest, to, to jest ta część jego twórczości zupełnie nieznana ogólnie. E, twórczość ostatniego z malarzy Kossaków, czyli Karola, jest nieznana. Jego córka napisała zresztą o swoim ojcu książkę Kossak Nieznany, Karol Kossak Nieznany, więc serdecznie polecam. Więc tam też jakby możemy się zapoznać z jego twórczością zupełnie nieznaną. Też portretował nie ludzi, ale zwierzęta. Portretował szalenie dużo zwierząt wrocławskiego, z wrocławskiego zoo.
Dość dobrze da się prześledzić jego związki z Huculszczyzną, o której tutaj wspomniałeś parokrotnie.
Tak, absolutnie. No, tam mieszkali przed wojną w tamtym regionie, więc, więc sentyment Karola, jak i pani Teresy do, do sztuki huculskiej był niebywały. Więc ta inspiracja, proszę bardzo, tu jest rysunek właśnie huculski taki. Więc, więc jakby siłą rzeczy to oddziaływało na sztukę, na sentyment do, do tego regionu i do tej sztuki.
Pokazałeś przed chwilą ten uroczy mały rysunek. Czy takie maleńkie formaty rysowane często bardzo pobieżnie, z taką właściwą muswadą, są rysunkami przygotowawczymi do jakichś większych kompozycji, czy miały być po prostu taką samodzielną wypowiedzią artystyczną?
Sądzę, że, sądzę, że były samodzielną taką wypowiedzią, że no, Karol Kossak taką z żelazną konsekwencją codziennie Od dziewiątej do trzynastej wykonywał rysunki, różne prace. Było to zapewne tylko i wyłącznie ćwiczenie i utrzymanie swojej kondycji jako artysty. Więc tych rysunków, szkiców naprawdę pozostało pewnie setki, jak nie, nie, nie tysiące.
Czy w tej wielkiej spuściźnie, którą mamy po Kossakach, są jakieś dzieła, które ty szczególnym sentymentem darzysz?
No ja już wspomniałem o, o portrecie Aleksandra Fredry, który mnie zachwycił. Jak byłem, byłem małym dzieckiem, zostałem zaprowadzony na wystawę właśnie Kossaków, która się odbywała w Pałacu w Wilanowie. Ale wydaje mi się, że ten taki najbardziej znany obraz Polowanie cesarskie, które chyba, jeśli myślę o Kossakach, to widzę może przez tą czerwień w tym obrazie, ale rzeczywiście te, te, te dwie prace naj, najczęściej przychodzą do głowy. No ja przede wszystkim myślę o, o Karolu Kossaku, no bo jakby przez pryzmat mojej przyjaźni z panią Teresą, więc, więc mógłbym tutaj wymieniać pracę Karola Kossaka, o których na pewno nasi widzowie mogli nie widzieć, nie, nie mogli, mogli nie słyszeć, a już nie wspomnę, że mogli nie widzieć, bo najczęściej jest w prywatnych rękach.
Czy dużo tych prac znajduje się w prywatnych kolekcjach?
Wydaje mi się, że, no, że tak, no niestety te naj, najciekawsze, czyli, czyli akwarele, te prace akwarelowe nie przetrwały wojny, więc ich jest niewiele. Natomiast rysunków wydaje mi się, że jest bardzo dużo na rynku i w prywatnych kolekcjach.
No, mówiliśmy o prywatnych kolekcjach zapewne w domyśle w kraju, ale przecież Kossaka posiadają także kolekcjonerzy poza granicami Polski, prawda?
No, to nazwisko jest bardzo znane wśród Polonii amerykańskiej. Siłą rzeczy już też Amerykanie zaczęli poznawać twórczość wszystkich Kossaków, bo jednak wyprowadzający się do Stanów Zjednoczonych nasi rodacy zabierali lub nabywali później pracę Kossaków i wieszali z dumą w swoich domach. Te prace im też przypominały ich korzenie, bo w końcu temat konia i temat ułański, czy też batalistyczna scena z historii ojczyzny chyba najbardziej będzie im przypominała czasem nawet utraconą ojczyznę.
Czyli można powiedzieć, że Kossak stał się takim wizualnym ambasadorem polskości?
W pewien sposób pewnie tak, oczywiście, absolutnie.
No to gdybyśmy teraz chcieli tak podsumować sobie cały ten temat, czyli na czym polega ten fenomen rodziny Kossaków, za co ich tak bardzo Polacy kochają, dlaczego są tak bliscy sercom wielu miłośników sztuki?
Wydaje mi się, że no, z powodu poruszanych tematów, oczywiście talent i, i sposób tworzenia. Natomiast temat koni, dworów, sceny batalistyczne z historii Polski to jest ten główny powód zamiłowania Polaków do, do tej twórczości. Więc, więc chyba to jest kwintesencja Kossaków i miłości Polaków do, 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 do tego nazwiska, do tej marki.
Czyli nawet możemy przymknąć oko na te czasami bardzo niedoskonałe technicznie prace.
Ech, powiedzmy, że tak. <laughs>
<laughs> No właśnie, czyli z jednej strony nie negujemy absolutnie ich miejsca w polskiej historii sztuki, no bo to dość unikatowa sytuacja, kiedy tylu kolejnych przedstawicieli tej rodziny będzie, będzie malowało. No u, u Malczewskich przecież to tylko dwa pokolenia, Jacek i wspaniały Rafał Malczewski. No tutaj mamy tych pokoleń aż cztery, więc zdecydowanie dłuższa historia. Natomiast myślę, że też warto zwrócić uwagę na to, że nie wszystkie prace Kossaków są tak samo świetne i niektór-, w nie-, w niektórych widać już spory pośpiech.
To prawda. Nie każdy Kossak jest wspaniały, choćby wisiał w salonie.
<laughs> No i ta piękna wnętrzarska puenta niech podsumuje nasze spotkanie. Bardzo serdecznie dziękuję Ci, Grzegorzu, za podzielenie się Twoimi refleksjami na temat tej rodziny Kossaków. Dziękuję za pokazane prace, które dopełnią wybór prac, który będzie dla Państwa reprodukowany, a który pochodzi oczywiście z kolekcji Cyfrowego Muzeum Narodowego w Warszawie, którego odwiedzanie z zacisza własnego domu serdecznie Państwu polecam. Tymczasem żegnamy się już, zachęcam Państwa do oglądania kolejnych odcinków. Niebawem spotkamy się w Muzeum Narodowym w Warszawie, a tymczasem dziękuję bardzo za obejrzenie naszego czwartkowego spotkania. Dziękuję bardzo.
Dziękuję również.